Ups, popsułem. Sprawdzone? Sprawdzone. Tak, moi drodzy, daliście się złapać na clickbaita, bo to ostatni naturalog kręcony telefonem. Zapraszam. Korzystamy z ostatnich chwil, bo jak będziecie już to oglądać, to już ćwiczyć nie będzie wolno. Chyba że jesteś zawodowcem. W sumie my jesteśmy, tylko jeszcze nie mamy na to papieru. Moi drodzy, po treningu zadzwonił do mnie mój ziomal Tomek, ma podobnie, podobno do mnie sprawę. Jest to na tyle ciekawa persona, że wziąłem ze sobą kamerę, a może będzie coś ciekawego do pokazania na vlog. Lećmy. Właśnie. Najpierw muszę sprawdzić koło, coś zaryłem znowu, ale żyję, więc jest git.
Widzisz? Widziałeś coś takiego?
<laughs> O kurde, trochę gwini.
No, tak ludzie myślą. <laughs> Stary gość jest koniec.
Marihuana? Wziął?
No.
Widzę.
Zaraz zobaczysz, jak się misiu rusza. <laughs> Widziałeś, jak ja robię?
Widzę, że marihuanę lubi, a szczególnie gastro po niej. Pojebałem. Że ci nie zdjęli potem.
Taki mały wariat?
Tak.
Fajnie kręci?
No kurwa, z, wiesz, z budowanym gimbałem, więc...
No ale co, do tego nie podpinasz telefonu już?
Można podpinać.
Można.
Tak, a może i samemu lecieć. Dobra, pokaż, co my tu przywieźliśmy. Ta jest! Pięść jak bochen chleba.
Z czarnego rynku.
Gleba, gleba.
Czarny rynek.
Tak jest. Co by grzecznie spały w trakcie podróży, albo przynajmniej nie miauczały.
Skoczy i na stałe będzie brany pod uwagę w tej no, szerokiej kadrze meczowej, już nie mówię o pierwszej jedenastce, ale, ale przecież pamiętamy to doskonale.
Chyba działa. Czy działa? Na razie smakuje. Dodałem im tego typu specyfików z racji tego, że będę miał trochę problematyczną trasę przez całą Polskę, z Krakowa na Podlasie do Białegostoku i zazwyczaj jest to koszmar dla nich, dla lunarza szczególnie. Niby ten facet, ale taki obsrany i mi miauczy całą drogę, więc spróbowałem, zobaczymy, oby podziałało. I co? Jesteś naćpany? Pokaż gały. Co takie źrenice dziwne? Ktoś tu jest naćpany. A Grysiunia? O, tutaj to już wygrzana dobrze. Bez zjazdów tu, jeszcze musimy całą drogę zrobić. Oho, dywanik wywalony pod w ogóle ścianę. Co tu się działo? Może ja pomyliłem próbówki i dałem wam krajówy. Halo, Lunarz. Lunarz? No, może coś z tego będzie. Ładujemy się, pakujemy się i zawijamy, moi drodzy. Czas wyjawić, co się kryło w tajemniczych siatkach z wczorajszej wyprawy nocnej. Gleba, gleba, pięść jak bochen chleba. Zapraszam. Pan pierwszy czy pani pierwszy? Kurka wodna. Uff, z bólem serca. Uff, z bólem serca, z bólem serca. No ale cóż, to dla ich dobra. No nie patrzcie tak na mnie, to tylko sześć godzin. Będę wam śpiewał w trakcie. Zresztą nie wiem, czy to nie pogorszy sprawy. Okej, Google. O, coś mnie nie lubi. Okej, Google. Shit, chyba coś z moim angielskim. Okej, Google. Damn. Zabierz mnie do Białegostoku. Wiadomo, jeśli chodzi o muzyczkę, jeśli chodzi o trasę, bardzo ważna jest muzyczka. Tutaj mam do przygotowania, mam parę zaległości w tym roku, więc polecimy nie tylko rapowo. Na pewno będzie Flojo do sprawdzenia, czyli brytyjska kozacka raperka, tak jest, No Panic, No Pain i troszkę bardziej popowo, czyli Sevdaliza. Pyk, tak jest, Shabrang. I to jest playlista na naszą podróż. Zobaczymy, czy to siądzie. Zaczniemy może rapowo, co się będziemy skubać. No Panic, No Pain.
I was really upset you couldn't talk to me for at least five minutes. No, I really was, because I was really
Elegancko, teraz można jechać. Aha, fajnie. Okej, Google, zabierz mnie do Białegostoku. pięć godzin, ekstra.
No to lecimy, moi drodzy. No jak widzicie, towar przyjechał słaby, bo Lunarza coś nie kopnęło. No niestety, stary, musisz wytrzymać. Musisz wytrzymać. O, nie rób to. Ała, no sorry. Oho, chyba ktoś nielegalnie ćwiczy. A to moja siłka od dwudziestego ósmego stycznia. Słyszycie to? To się nazywa kocia muzyka. Myślałem, że po którejś już podróży do Białegostoku się przyzwyczai, ale prędzej to ja chyba znieczulę się na jego jęki. Ale na razie mi boli słuchanie tego. Luni, nie płacz. Trzeba co przytankować i trochę odpocząć. Dobry. Żartowałem. No już myślałem, że nie znajdę. A teraz dla moich dzielnych pasażerów smakołyczki. Cheat meale tak zwane. Ale zasłużyliście. Hop. Oho, ktoś tu jest głodny. No, ktoś tu jest wybredny. Spróbujemy jeszcze z tym. Oho, to się lepiej przyjęło. O, Seba Kot wrzucił nowy film, sprawdźmy. A co to za przystojniak?
Straszne świry, że w ogóle takiego idola macie, powiem wam.
I to, i, i to będzie, i to będzie na wstępie.
Powiem wam, na żywo to jest jeszcze gorzej. Tak jest na YouTubie ten, to, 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 to jest nic, na żywo to jest straszne. A to, co nie wrzucał do tego odcinka, to powinni po dwudziestej trzeciej puszczać dopiero na YouTubie, mówię wam, mówię wam.
We've made it! Witaj w Białymstoku! Jeszcze raz, bo nic nie widać. We've made it! Witajcie na moim osiedlu! Białostoczek, najlepsze osiedle, moi drodzy. Tu, tu chodziłem na kremówki. Tu pierwszy raz dałem buziaka koleżance. A tu? Tu musiałem spierdalać, ale tego już wam nie będę opowiadał. Udało nam się, dranie, udało nam się. W końcu out. Eee.
Co? Lepiej niech one się nie najadają.
Mamo, tak samo było, no nic mów.
Mi się wydaje.
Patrz, tu musisz lać. Zanim nas nie pogoni mama. Nie da się, mamo, zostawię na klamce i to samo będzie niestety. No.
Jeszcze jest, Rysia tu spać lubi nawet. No właziła do spania ta gwiazda. No ma.
Patrz, jaką kamerę kupiłem.
Duża?
No właśnie to o to chodzi, że była, wiesz, z przyczajki.
Tak?
No, no nic, no wszystko we vlogu będzie.
Hello, happy Christmas. O.
No jakąś kolendę zaśpiewaj czy coś. Mamo, dobrze zaczęłaś.
Przygotowana.
A to o to chodzi, spontan się liczy, mamo. Powinnaś o tym wiedzieć. Co nie?
Ho, ho, ho. Zobacz, widzisz, ho, ho, ho.
Jest, wszystko jest.
Merry Christmas.
Stylowa się zgadza.
Nie ma.
Mamo, kręć mnie.
Po co? No nie umiem.
No celujesz mi we mnie tym.
I jak?
No i tyle. Widać.
Ale jak ja nie wiem, okulary mu powinnam nałożyć do tego.
Mamo, dary, czas na dary.
Jutro po świętach.
Nie, nie, nie.
Po Wigilii.
Nie, ja chcę nic z głowy.
Synek.
Nawet pasek wziąłem. Rozmówki portugalskie, może kiedyś coś przepowie.
Ja to mam się uczyć? Nie.
Nie, to akurat wziąłem ze sobą, żeby poczytać.
A będziesz się uczył?
To jest mamo. Dar.
Synuś. Ale ja cię nagrywam przecież.
No to ja przejmę, pyk.
Wtorek.
I ty patrz.
Torebka czy nie?
Trochę tak. To zobacz na razie, bo to dopiero początek.
Synek, ale jutro. O nie, tak. Co to jest? Chleb.
Mamo, z Niepołomic. To nie są żarty.
Ty białego, biały chciałeś.
No jaki to jest? Mamo.
Ja biały kupiłam jeden.
Mamo, mówiłem, że nie trzeba było, no to wyschnie.
Ale ja sobie kupiłam nie.
Mamo, dwa bochny przyjechałem, no cała ty, to lepiej, żeby będziesz jadła.
Ale kto to będzie?
No mamo, ja ci pokroję. Pokroję ci.
<laughs>
Takie, no to żeby się najedzona była, nie dwa razy, żeby nie kroić. Mamo, jest super z Niepołomic.
Żytni.
Mamo, większość jest tych białych, razowych już nie ma, tylko barwią karmelem.
To kto jeździ do Niepołomic? A chcesz biały? Chcesz zobaczyć?
Nie chcę, bo przywiozłem dwa bochenki, mamo, no.
A chcesz zobaczyć Białostockie?
No jaki, z Biedronki wasz?
Nie. W piekarni.
Skąd? A, dobra.
Ja jeżdżę do, do dziadka, dziadka po
Zrobimy starcie chlebów w takim razie. Dobra, odstawiaj, to jeszcze nie koniec, mamo.
Dobra.
Odstawiaj tam, to jeszcze nie koniec.
Ja idę.
O, widzisz? O. Mamo, to jeszcze nie koniec.
No to...
Wróć pod światło.
Synek. A chleb?
No, a chleb, no właśnie dwa dałem ci. Właśnie ci dałem dwa chleby.